Dzień dobry, witam serdecznie ze stoiska Eclera, Jacek Stanisławski, Phono Media. Jak co roku spotykamy się na targach I S E w Amsterdamie. Niestety w tym roku po raz ostatni, następnym razem zapraszamy serdecznie do Barcelony, do miasta, z którego pochodzi Ecler. I na ich stoisku dzisiaj między innymi możemy zobaczyć największą nowość, czyli system WiSpeak, system dźwięku bezprzewodowego. Po raz pierwszy bezprzewodowy dźwięk wchodzi do profesjonalki instalacyjnej. Dość nietypowy jak na warunki standardowych instalacji audio, gdzie spotykaliśmy się do tej pory z, z, z systemami stuwoltowymi. System montowany na szynę oświetleniową w dwóch wariantach, jeśli chodzi o głośniki, Tube i Cube. Co ciekawego, mamy też możliwość nadawania Bluetootha do niego, dwa wejścia liniowe. System generalnie pomyślany pod kątem projektów typu rollout, gdzie mamy wiele instalacji w różnych miastach. Instalacja musi być na tyle szybka i nie stanowić problemu, dlatego też bezprzewodowy system montowany właśnie do szyny oświetleniowej, która znajduje się w coraz większej ilości obiektów. Dodatkowo mamy tutaj też prezentację nowych rozwiązań z serii wideo, nowa matryca H D M I cztery na cztery oraz oczywiście nowe wzmacniacze Eclera, dobrze znane seria E H S A w Polsce, seria wzmacniaczy stuwoltowych, wielokanałowych została wzbogacona o czterokanałowy wzmacniacz sześćdziesięciowatowy na kanał oraz nowa E H S A dwa czterysta. Ze stoiska Eclera to na razie tyle. W szybkim tempie przenosimy się na stoisko Martin Audio. Magia telewizji sprawiła, że w bardzo szybkim tempie znaleźliśmy się na stoisku Martin Audio. Tutaj prezentujemy rozwinięcie serii Adorn, która w Polsce cieszy się coraz większą popularnością. Tym razem dostępne głośniki sufitowe w dwóch wariantach opartych na czterocalowym i pięcio i półcalowym głośniku oraz rzecz, z której się najbardziej cieszymy, czyli głośniki wiszące w kolorze białym i czarnym.
Będą dostępne już za parę dni, więc będziemy serdecznie zapraszać Państwa na testy. Dodatkowo jak co roku Martin Audio zaprasza do swojego demo roomu znajdującego się na drugim piętrze hali piątej, gdzie możemy posłuchać wszystkich serii głośników instalacyjnych oraz oczywiście systemów wyrównanych liniowo. Tutaj oczywiście można posłuchać najnowszego systemu W P S na ośmiocalowych głośnikach. Serdecznie zapraszamy, niedługo ten system też już będzie w Polsce do posłuchania. Główną nowością Blustreama, którą dzisiaj jest prezentowana na targach I S E, jest najnowszy switcher prezentacyjny, wyposażony w opcję prezentacji bezprzewodowej po AirPlayu lub Miracastie, odpowiednio dla użytkowników iOS-a lub Androida. Dodatkowo do switchera dostępne są panele podbiórkowe wyposażone albo w U S B C, albo w H D M I. Dodatkowo we wszystkich urządzeniach powoli zaczyna się pojawiać złącze U S B C, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. Prezentujemy również tutaj przyłącza naścienne, które są u nas dostępne z H D Base T, które są wyposażone w U S B C. Dodatkowo Blustream pokazuje bardzo fajne, małe czarne pudełko standardowo, które nazywa się H D jedenaście C T R L. Jest to kontroler do sali konferencyjnej, który po wykryciu obecności sygnału H D M I może wyswolić nam komendę R S dwa trzy dwa lub relaye do rozwinięcia ekranu, do włączenia projektora lub do włączenia monitora, co pozwala w bardzo prosty sposób zarządzać małymi salami konferencyjnymi. Dodatkowo mamy również rozwinięcie serii budżetowej, gdzie mamy małe matryce dwa na dwa, cztery na dwa oraz cztery na cztery wyposażone w H D Base T. Nasza najnowsza marka w ofercie, systemy sterowania i rezerwacji sal CUE. Czeski producent pokazuje w tym roku najnowszy panel czterocalowy, który występuje w obydwu systemach. Tutaj akurat widzimy go jako system rezerwacji miejsca pracy, tak zwanego hot desku. Natomiast może on również służyć jako panel do rezerwacji sal. Dodatkowo mamy tutaj zaprezentowane rozwiązanie wskazania drogi do miejsca pracy, które przy dużych powierzchniach biur jest nieocenione. Panel czterocalowy uzupełnia całą gamę paneli do rezerwacji sal. Poza wspomnianą czwórką mamy także pięć, siedem, dziesięć i oczywiście największy dwanaście cali. Na ekranie obok CUE prezentuję przyszłe rozwiązania, których możemy się spotykać mniej więcej od maja tego roku. E, największym elementem rozwoju całej aplikacji ekosystemu TouchOne będzie TouchOne Server. E, zupełnie nowa platforma pozwalająca na rezerwację e, wszystkich resursów w firmie, jak to e, mawiamy w systemach rezerwacji sal. Resursy, czyli dowolne środki, które mamy w firmie. Mogą to być również miejsca parkingowe, mogą to być wspomniane wcześniej hot deski, oczywiście sale konferencyjne, od których to wszystko się zaczęło. Dla nas taką największą zmianą będzie możliwość rezerwacji miejsc poprzez przeglądarkę internetową, ale także jako dodatkowa apka w Outlooku, co jest bardzo istotne dla firm, których Outlook jest podstawowym narzędziem pracy. Dodatkowo apka będzie w Microsoft Teams oraz dedykowana aplikacja na urządzenia mobilne, co do tej pory nie było możliwe. We wszystkich tych aplikacjach będzie możliwość wyszukiwania na przykład sali konferencyjnej po wyposażeniu, liczbie miejsc czy dostępnym cateringu. Podczas targów I S E CUE prezentuje także dostępny już od zeszłego roku system rezerwacji w formie Basic. Basic składa się z dwóch podstawowych elementów. Jest to klawiaturka naścienna oraz centralka. Co ważne, Basic bazuje na CUE Visual Composer, czyli podstawowym oprogramowaniu do kreacji poszczególnych sal konferencyjnych. Natomiast w tej opcji jest on dostępny w bardzo prostej wersji, gdzie mamy urządzenie preprogramowane z wcześniejszymi presetami wpisanymi dla większości podstawowych urządzeń, takich na przykład jak nasze Blustreama czy Eclera matryce wideo, ale także dla innych producentów sprzętu audio-wideo, gdzie niewymagany w tym przypadku jest wielki kunszt programistyczny, tylko podstawowe umiejętności konfiguracyjne. Wtedy taki system jest naprawdę prosty do zainstalowania i wdrożenia. Co ważne i warto to podkreślić, klawiaturki występują w formacie pięćdziesiąt pięć milimetrów, które mogą być również montowane w tego typu przyłączach stołowych.